Dzień dobry, witam Was w kolejnej części vloga, w drugiej. Jeżeli oglądaliście pierwszą, to wiecie, że po prostu vlog byłby za długi i musiałam sobie rozłożyć go na dwie części, tak jak ostatnio, a więc witajcie, witam Was serdecznie w nowym vlogu, w nowym dniu. U mnie nadal jest jeszcze sobota, jutro właśnie jest niedziela, wybieramy się z Łukaszem na takiego grilla ode mnie z pracy, ponieważ padło kilka awansów w pracy, kilka osób zmienia tak jakby sklep, przechodzi na inny Rossmann w innym miejscu, a więc po prostu to jest taki grill, wiecie, troszkę pożegnalny, trochę właśnie też z okazji tego, że kilka osób awansowało, a więc tak chcemy się spotkać na jakiegoś grilla, posiedzieć i po prostu spędzić jakoś miło ten czas. A więc jutro pewnie tylko po prostu Wam ponagrywam takie urywki i w poniedziałek z samego rana jadę w końcu do domu, a więc też odezwę się do Was już stamtąd. Pokażę Wam teraz dzisiaj właśnie prezent dla przyjaciółki z okazji urodzin oraz pokażę Wam, co kupiłam w galerii na wyprzedażach. Powiem Wam, że było tak dużo ludzi, było takie zamieszanie. Z racji tych wyprzedaży i tych przecen po prostu ludzie wariują, przepychają się, rzucają tymi rzeczami, rzeczy walają się po ziemi. Powiem Wam szczerze, że czasami jak weszłam do jakiegoś sklepu, to po prostu od razu z niego wyszłam, jak zobaczyłam, jak towar wala się pomiędzy nogami klientów, a nikt nawet tego nie podniesie. No nikt tego po prostu nie szanuje, nie podnosi, nie pomaga tym, którzy tam pracują. Bardzo im współczuję pracować właśnie w takim sezonie, gdzie są takie wyprzedaże, no bo jest naprawdę spore zamieszanie. Dobra, pokażę Wam teraz po prostu, co kupiłam. Kilka rzeczy tylko wpadło mi w ręce. Byłam też w Bath & Body, a więc pokażę Wam po prostu, co i jak kupiłam i powiem może mniej więcej za ile, jeżeli będę pamiętać ceny, ale chyba powinny być poprzyczepiane, a więc do dzieła.
Zaczniemy może od H&M-u. Weszłam tam, popatrzyłam sobie ubrania. W sumie miałam nic nie kupować, ale jak to ja. Weszłam i zobaczyłam, że są fajne takie koszulki. Tutaj zobaczcie wykończenie takie bardzo fajne, koronkowe. Ten materiał nie jest to bawełna, nie jest to też czysty poliester. Jest to taki śliski materiał, ale trochę przewiewny. A więc tak wygląda góra. 40 zł zapłaciłam za tą koszulkę, a wcześniej kosztowała 80. Kupiłam ją po prostu z myślą, że założę sobie pod jakiś czarny żakiet albo pod szary żakiet, do jakichś eleganckich spodni, powiedzmy, będzie to fajnie wyglądać. Kolejnym sklepem będzie Terranova. Tam też kupiłam sobie kilka rzeczy właśnie na tych wyprzedażach. Pierwsza rzecz, jaką kupiłam, będą to spodenki, zwykłe, czarne, takie materiałowe spodenki. Wiem, że tutaj będzie średnio widać, ale niestety teraz nie mam jak Wam inaczej pokazać. Bardzo mi się spodobały. Powiem Wam, że takie zwykłe, był bardzo duży wybór, były też bardzo ładne, takie same białe. Też się nad nimi zastanawiałam, ale stwierdziłam, że mam same białe koszulki, tak więc do czarnych spodenek jak najbardziej ok, będą one pasowały. Wzięłam L-kę, bo i tak ta L-ka w ogóle zastanawiałam się, czy nie wziąć XL, bo ta L-ka była na mnie naprawdę bardzo obcisła. Jakieś takie w ogóle małe rozmiarówki tam są i stwierdziłam, że jednak może przy niej zostanę. Jak zobaczyłam XL-kę, to była gdzieś jeszcze z tyle większa, tak więc spora różnica. Za spodenki zapłaciłam 40 zł, a były przecenione z ilu? Nie wiem, z ilu, nie ma ceny. 40 zł takie czarne spodenki. Stwierdziłam, że wezmę sobie na lato, bo po prostu nie mam takich spodenek. Mam tylko jakieś jedne jeansowe i to takie stare. Dalej koszulka taka pudrowy róż. Zaraz Wam pokażę, jak tutaj mi się uda ją ułożyć. Nie uda mi się. Może nałożę ją na wieszak i zaraz Wam pokażę, jak wygląda na wieszaku. Dobrze, tak prezentuje się koszulka. Mam nadzieję, że będzie coś lepiej widać. Ona ma takie właśnie falbanki sobie tutaj po bokach, na ramionach. To jest przód. Tutaj z tyłu ona ma takie wiązanie. Bardzo ładna, elegancka. Stwierdziłam, że właśnie coś takiego na lato delikatniejszego, ale też właśnie takiego eleganckiego jednocześnie też mi się przyda. Zastanawiałam się nad białą i nad tą, ale pisałam do Klaudii i Klaudia też stwierdziła, że ta będzie lepsza, tak więc wybrałam w końcu ten kolor. I za tę koszulkę też zapłaciłam 40 zł, była przeceniona z 50, również rozmiar L. I ostatnia rzecz, taka ubraniowa, którą kupiłam w Terranowie, będzie to stanik, a raczej taka góra kąpielowa właśnie od stroju kąpielowego. Tylko nie mam Wam jak tego pokazać teraz. Może też założę jakiś wieszak, mi się uda pokazać, bo jak nie, to będzie ciężko. Jest to zwykły czarny taki, czarna góra z takimi frędzelkami. Bardzo długo szukałam takiej góry, powiem Wam, że ciężko było mi coś znaleźć. A tutaj kupiłam właśnie w Terranowie. Zapłaciłam za niego 29,99 z ceny 60 zł.
A więc tak, taka góra, zwykły czarny, tutaj z tyłu ma takie zwykłe, zobaczcie, wiązanie. Bardzo mi się spodobał, stwierdziłam, że sobie właśnie taki na lato kupię, już nie będę kombinować, po prostu wygląda tak. W necie na pewno widziałyście, jest bardzo dużo takich staników, właśnie takich strojów kąpielowych, bardzo mi się spodobał. I tyle byłoby z takich ubraniowych rzeczy, to odrzucimy dalej. Byłam również w Bath and Body Works, jak widzicie dwie duże torby, ale spokojnie nie wydałam majątku, ponieważ kupiłam cztery duże pudełka. Dużo jest wyprzedaży teraz tam. Mgiełki zapachowe są po 38 zł i można kupić też serię taką jakby zimową, gdzie zapłacicie za jedną mgiełkę 38 zł, a druga zimowa mgiełka jest za grosz. Coś takiego. Wiem, że jest 2 plus 1, że za jedną płacicie, a druga jest chyba za grosz. Ja kupiłam takie, zobaczcie, 4 pudła. Kiedyś już takie jedno pudło Wam pokazywałam, bo takie jedno o takie mam. Teraz dokupiłam dwa kolejne. W jednym takim pudełku pewnie podaruję Kindze prezent, te kosmetyki, które Wam zaraz pokażę. A więc tak, w to zapakuję pewnie te kosmetyki dla niej. Myślę, że takie pudło jej się spokojnie przyda. Jedno pudło zawiozę do domu, a jedno zostawię sobie. Jeżeli chodzi o tę podstawkę, jest to fajna taka, to nie jest plastik, ale też w sumie nie wiem, co to jest. To nie jest tektura. Ciężko mi określić materiał, z jakiego jest to wykonane. Ale taka fioletowa podstawka, kupiłam ją, aby mieć u Łukasza. Postawię sobie u niego po prostu wszystkie moje kosmetyki w łazience, wstawię sobie w to i postawię na pralkę. Zastanawiacie się pewnie, czemu kupiłam tyle pudełek. Cena takiego jednego pudełka to tylko 5 zł, a więc za każde takie pudełko zapłaciłam po piątaku. Za tą podstawkę również zapłaciłam 5 zł, a pierwsza cena 40 i jeszcze wcześniej była jakaś cena pod spodem. Zaraz może uda się nam dogrzebać. Udało mi się, zobaczcie, wcześniej cena 50 zł, później przeceniona na 39 i ja dzisiaj kupiłam za piątaka. A więc takie oto pudełka kupiłam po prostu w Bath and Body. Tego nigdy za dużo, ja mam tyle pierdół, tyle kosmetyków, moja siostra też ma kosmetyki, przyjaciółce na pewno też te pudełko się przyda. Tak więc mówię, zapłaciłam 20 zł za wszystkie te cztery rzeczy w Bath and Body Works. A więc mówię, no zapłaciłam naprawdę bardzo mało, deal życia, no z 50 zł na 5 zł. W sumie teraz żałuję, że jeszcze jednej takiej nie wzięłam, bo były dwie. Na pewno w domu też by mi się przydała taka. No ale nie przesadzajmy, <laughs> kupiłam tak, ledwo i tak przytaskałam te wielkie dwie torby. Chciałam jeszcze zajść sobie do drogerii Contigo, jednak nie miałam już jak, bo z tymi torbami już mi się po prostu nie chciało. Tak wygląda mój haul. Oczywiście zbełtane wszystkie rzeczy tam rzucone ubraniowe. Tutaj te wielkie pudła, zaraz zabieram się też za zapakowanie tych kosmetyków dla przyjaciółki. Pokażę Wam tylko najpierw, co tam jej kupiłam.
No i tak, i później się jeszcze do Was odezwę. Tyle byłoby właśnie z moich wyprzedażowych zakupów. Przyjaciółka miała urodziny 6 czerwca. Nie miałyśmy jak się spotkać, a więc teraz po prostu jadę do domu, tam się zobaczymy i po prostu pokażę Wam, co jej kupiłam na prezent. Wręczę jej teraz prezent, troszkę spóźniony, ale mam nadzieję, że mi wybaczy. Zamówiłam jej właśnie te gąbeczki Blended, które ja używam. Właśnie zamówiłam tę szarą wersję, ponieważ według mnie jest ona lepsza niż ta różowa. Mam nadzieję, że jeszcze ich nie ma, bo powiem Wam, że nie mam pojęcia, co ma w swoich zbiorach kosmetycznych, a co nie, a więc kupiłam jej, żeby sobie przetestowała. Tutaj dorzucę jej też ten duży żel pod prysznic Starfruit z Biolove. On jest od Contigo, tej marki Contigo, ślicznie pachnie. Sobie zostawiłam, wiecie, ten o zapachu kiwi, a ten przekażę właśnie jej na prezent, żeby też sobie przetestowała. Dalej kupiłam jej tą szczotkę Tangle Angel. Powiem Wam, że po prostu chciałam mieć, chciałam przetestować, ale zawsze było mi szkoda pieniędzy. I jakoś mam te Tangle Teezer i po prostu mam je 3. Chcę je zużyć, zniszczyć już doszczętnie, żeby mogła je wyrzucić z czystym sumieniem i wtedy może skuszę się na tą. Nigdy jej nie miałam, ale wygląda obłędnie. Jest po prostu prześliczna, przepięknie się prezentuje i pomyślałam, że po prostu ona też się z niej ucieszy, bo wiem, że Tangle Teezer też używa i lubi, więc mam nadzieję, że ta szczotka też jej podpasuje. Dalej kupiłam jej dwa woski, takie typowo wakacyjne. Pierwszy będzie to Pink Sands. Uwielbiam, przepiękny zapach, który kocham. Kojarzy mi się z wakacjami, jest prześliczny, więc mam nadzieję, że jej też podpasuje. I drugi będzie to Coastal Living. Przepiękny zapach, taki kojarzący się właśnie z drogą nad morze, z takim wiatrem nad morzem. Coś pięknego, naprawdę dwa prześliczne woski. Uwielbia zapachy tak samo jak ja, a więc stwierdziłam, że taki prezent też jej się tutaj spodoba. I kupiłam jej również dwie maseczki. Jedna będzie to Skin 79. Uwielbiam te zwierzaki, świetnie się prezentują. Już się nie mogę doczekać przetestowania swojej, więc mam nadzieję, że ta dla niej, że ta jej też podpasuje i też jej przypadnie do gustu. I kupiłam sobie i jej też takie maseczki jakby na usta. Nie wiem, co to jest. Zobaczymy, jak będą się sprawdzać. Są to odżywczo wygładzające maseczki do ust. No nic, zobaczymy. Kupiłam jej do przetestowania, a więc tak, taki zestaw kosmetyków. Mam nadzieję, że jej się spodoba. Nie ma tutaj, wiecie, nie wiadomo czego. Kupiłam po prostu taki drobny upominek, aby miała coś po prostu ode mnie z okazji urodzin, a więc mam nadzieję, że taki prezent jej się spodoba. Znalazłam po Shiny Boxie albo po Big Glossy jakieś takie czarne frędzle. Myślałam, że tutaj wrzucę jako wypełnienie, ale mam tego po pierwsze za mało, po drugie za czarno, więc Od przyjaciółek dostałam właśnie prezent z takim wypełnieniem, troszkę sobie pożyczę i też chyba tutaj wypełnię właśnie tym różem te pudełko, to pudełko. <laughs> A więc też wrzucę tutaj troszkę tego różu, uzupełnię tak, żeby nie było ono takie puste, zobaczcie. Troszkę tutaj tak zrobimy i na to poukładam właśnie też, tak jak dziewczyny, poukładam te produkty dla Kingi. Tutaj włożymy tę maseczkę, jedną, tutaj może włożymy pod spód drugą gdzieś, no, tak żeby właśnie trochę to poprzykrywać. Tutaj będzie wosk raz. Dziewczyny miały świetny pomysł, ja w ogóle uwielbiam tak zapakowane paczki, prezenty. To jest coś pięknego, ślicznie to wygląda, super się prezentuje. I ja też teraz tak dalej przekażę, a więc ściągnę od nich pomysł. Tutaj wrzucę te gąbeczki i jeszcze jeden wosk gdzieś tutaj z boku. Dobra, tak się prezentuje. Zamknijmy, zobaczymy, może jeszcze dorzucę coś tutaj później. Zamknijmy. No i świetnie. Wydaje mi się, że chyba będzie zadowolona. Może to nie wygląda jakoś korzystnie, ale z pudełka na pewno się ucieszy, na pewno pudełko też jej się przyda. Korzystać. Dobrze, sprzątam resztę, sprzątam tutaj to, co porozkładałam dookoła i jeszcze później do Was się odezwę. Dobra, pokażę Wam jeszcze szybko prezent, jaki dostałam od swoich przyjaciółek. Co prawda urodziny miałam w kwietniu, mamy już lipiec i prezent dostałam w czerwcu, ale powiem Wam, że nie miałyśmy jak wcześniej się w ogóle spotkać. W ogóle ich praca, moja praca, studia, egzaminy, wszystko nam tutaj przeszkadzało, w końcu się udało. Dziewczyny zwariowały, naprawdę kupiły mi ogromne pudło kosmetyków do testowania, za co jestem mega wdzięczna. Już Wam pokazuję szybko, co tutaj się znajduje. Mam tylko nadzieję, że będę mogła wrzucić ten materiał, bo oj, to nie stąd. Bo nagrywam już po prostu ten materiał chyba trzeci albo czwarty raz i cały czas jest problem z wrzuceniem do vloga. Pierwsze produkty, jakie tutaj mam od dziewczyn, będą to dwie świetne maski. Jedna Skin 79, druga Holika Holika, miodowa. Bardzo jestem ciekawa tej maseczki zwierzaka.
ponieważ słyszałam bardzo dużo dobrego właśnie o tych maseczkach, a więc już chcę je używać. Chyba którąś z nich zabiorę ze sobą po prostu jak pojadę do domu, aby sobie ją nałożyć i przetestować, bo cały czas czekałam, aby nagrać Wam po prostu tego open boxa. Dalej będzie tu super taki fajny płyn, przepięknie wygląda, ma pompkę. Jest to żel pod prysznic, zapach jabłko i tofi. Jest tutaj właśnie z firmy Douglas. Zobaczymy, jak będzie mył, czy będzie się bardzo pienił, ale przepięknie tutaj wygląda i fajnie się zapowiada. Kolejny produkt będzie to taki duży balsam Victoria's Secret do ciała. Coś pięknego, pięknie pachnie, już go używałam. Bardzo mi tutaj podpasował i bardzo się cieszę, że miałam okazję w ogóle przetestować, że dostałam go w tej paczuszce właśnie i bardzo się cieszę, bo jest naprawdę super. Fajnie nawilża, fajnie się sprawdza, duża pojemność, a więc starczy mi na pewno na długo. Kolejny prezent będzie to taka mała świeczka Yankee Candle, znam zapach, bardzo lubię, fajnie się u mnie sprawdza. Dalej wosk. Wosk tutaj będzie Soft Blanket, jest to klasyka. Od tego wosku zaczęłam swoją przygodę ze wszystkimi woskami i zapachami od Yankee Candle. Bardzo lubię, był to chyba pierwszy z wosków, który zamówiłam przez internet właśnie jak zaczęłam zamawiać woski do kominków. Do kominka, <laughs> bo mam jeden. Dalej tutaj będzie taka kostka do kąpieli, malina i mięta z firmy Yves Rocher. Nigdy nie miałam, zobaczymy jak będzie się sprawdzać. Kolejny produkt Yves Rocher będzie to szampon do włosów dodający objętości. Bardzo fajny produkt podobno. Dziewczyny mówią, że się zakochały w tym produkcie. Ja jeszcze nie miałam okazji używać, a więc zobaczymy jak się sprawdzi na moich włosach. Mam nadzieję, że polubię się z tą firmą i będę używać więcej produktów z tej marki. I ostatni produkt tutaj, który dziewczyny mi wrzuciły do przetestowania, będzie to taka ogromna rękawica, która ma nam usuwać makijaż za pomocą wody. A więc tak, tego na pewno nagram test na kanał, tych produktów będę używać i będę dawać Wam na pewno znać. Świeczki i wosk uwielbiam, zobaczymy jak sprawdza się też ta kostka. Balsam, coś pięknego, super sprawa. Tutaj tego jeszcze nie używałam, czekałam aż nagram po prostu Wam tego, pokażę Wam po prostu co tutaj się w środku znajduje i dopiero przejdę do testowania tych kosmetyków. No i te dwie piękne maseczki. A więc tak, takie wielkie pudło kosmetyków dostałam. Tak jak mówię, dziewczyny oszalały, kupiły mi tego naprawdę bardzo dużo. Mam nadzieję tylko, że nic tutaj więcej nie było, bo tak naprawdę już tutaj szperałam nieraz, tak naprawdę codziennie tu zaglądam i chcę coś przetestować, ale nie mogę, bo czekałam, aż nagram ten film. A więc tak, nagrane, mam nadzieję, że już w końcu mogę Wam to wrzucić, bo nagrywam któryś raz z rzędu, a więc mam nadzieję, że wszystko właśnie pójdzie po mojej myśli, wszystko będzie dobrze.
Takie super pudło będę testować i będę Was informować na bieżąco, jak się rzeczy sprawdzają. Dobrze, skoro prezent od dziewczyn już Wam pokazałam, to mogę to wszystko rozpakować sobie na spokojnie. Do domu na wyjazd ze sobą zabieram te dwie maseczki. Nie wiem, czy zużyję dwie <laughs> naraz, ale na pewno nałożę tę i zobaczymy, jak się sprawdzi. Może jak będę nagrywać w domu vloga, to też się Wam w niej pokażę i od razu Wam powiem, jak u mnie zadziałała. Tutaj możecie sobie zastopować, przeczytać dokładnie, o co chodzi, jak tutaj to wygląda, co ona ma robić, ta maseczka. Jestem, tak jak mówię, jej bardzo ciekawa, zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi. Więc te dwie wędrują ze mną, tutaj kładę na kosmetyczkę, zaraz je pakuję. Tutaj mam czystą gąbeczkę, już mi wyschła praktycznie, resztę wszystkiego sprzątam i tak. I za niedługo pewnie uciekam do Łukasza. Dobra, jestem u chłopaków w mieszkaniu i tak prezentuje się właśnie ta tacka z Bath and Body Works. Tutaj postawiłam <laughs> swoje wszystkie kosmetyki, jakie mam po prostu u Łukasza. Tutaj na przykład mam żel pod prysznic z Isany, bardzo ładny, malinowy. Szampon z Alterry uwielbiam, świetna sprawa. Tutaj mam z Be Beauty akurat taki żel krem do mycia twarzy. Stosuję go od niedawna, za niedługo powiem Wam więcej, co o nim myślę. Tutaj mam też taki peeling do stóp, jeżeli się nie mylę, tak, peeling do stóp. Też testuję, na razie powiem Wam, że jestem w miarę zadowolona. Tutaj mam jakiś też balsam, nie, nie balsam, żel pod prysznic. Dalej mam łagodny żel do mycia twarzy i oczu z Tołpy, bardzo lubię. Tutaj mam dwa żele, które dostałam od siostry, ale jeszcze ich nie użyłam, bo to są bardziej takie do kąpieli, pod prysznic się za bardzo nie nadają. Tutaj mam też taki ten olejek do włosów, który uwielbiam, jest świetny z Biowaxu. To jest już moje drugie opakowanie, jeżeli tylko mi się skończy, pierwsze już wykończyłam, to jeżeli tylko mi też się skończy, to tutaj też dokupię drugie. Tutaj mam resztkę szamponu, która stoi już bardzo długo, ale nie mogę jakoś jej zużyć, jakoś mi nie pasuje ten szampon. Tutaj mam jeszcze szampon Elseve też na wykończeniu, więc niedługo się skończy. I tutaj mam świetny taki płyn do kąpieli, który przepięknie pachnie, całkiem fajnie się pieni z Isany, bardzo tani. I tutaj szczotka Tangle Teezer, a więc tak prezentuje się właśnie całość. Myślę, że całkiem fajnie, będzie przynajmniej wszystko w jednym miejscu, nie będę tutaj chłopakom zabierać tego miejsca, zabierać szafek, a więc wszystko postawiłam sobie na pralce i wszystko właśnie tak się prezentuje. Tutaj jeszcze mam spinki, tutaj wyżej wisi też moja prostownica. Tak wygląda, całkiem jest to pojemne i mam nadzieję, że długo mi wytrzyma, że to szybko się nie porwie, no ale w sumie chyba nie będzie miało od czego, bo nie zamierzam tutaj nalewać wody, niszczyć tego, ani ciągać tego w tą i z powrotem, więc mam nadzieję, że będzie wytrzymałe.
Jestem u Łukasza i właśnie edytuję film, właśnie vloga, tego, który był przed tą częścią. I przypomniało mi się, mówiłam Wam tam, bo wykonywałam makijaż paletą I Heart Chocolate od I Heart Makeup, tej firmy Makeup Revolution. I wiecie, co widziałam w galerii w Super-Pharmie, że Super-Pharm ma teraz wszystkie te paletki oraz róże, te takie w serduszkach, rozświetlacze. Mają teraz w swojej ofercie i jeżeli dobrze widziałam, to palety cieni są po 39 zł. Jeżeli dobrze spojrzałam, bo patrzyłam przez szybę, wiecie, tak po prostu sobie przechodziłam. Wszystkie te palety są na miejscu, więc nie musicie zamawiać przez internet. Uciekam dalej edytować vloga. Łukasza jeszcze nie ma z pracy, czekam na niego i tak pewnie zobaczymy się dopiero jutro, czyli w niedzielę.